Witam Państwa na Zobawie! Zapraszamy serdecznie na parkiet. Flaming Recykling, ona miała rude loki, a przed Państwem sam Sylwan.
Ej, zapraszamy na potańcówkę! Parkiet gotowy! Muzę zapuszczamy od samego Flaminga.
Proszę bardzo, pokaz Sylwana.
Do Dubaju ją zabrałem,
Yeah!
wtedy oszalała. Każdej nocy mi dawała i dawała do myślenia, że ja spełnię swe marzenia. Ona miała rude loki i rzucała swe uroki.
Yeah! Pozdrawiamy serdecznie. Garaż oficjalnie Uhu!
otwarty.
Do widzenia, hej, hej!
Jeszcze ostatnia kosmetyka.
Ostatnie szlify.
Żeby gospodarz się na ziarenku piachu nie potknął.
Wydaje z nią grube miliony. To w Dubaju nie jest tanio.
Proszę.
Taniec z miotłą.
Hej! Trzymajcie się ciepło.